Jesteśmy wolna kompania, usłyszeliśmy, że będzie bitka, więc wzięliśmy nasze miecze i przyszliśmy, żeby trochę sobie powalczyć.
Tak, które sami zrobiliśmy.
Ale zgodnie z zasadami rycerstwa, z honorem i z odwagą.
No jest stres, jest duży stres, ale mam nadzieję, że dobrze wypadniemy wszyscy, jako kompania, bractwo, więc myślę, że będzie dobrze.
Dzielimy się na dwie drużyny, pewnie po 30 osób.
No jest taka pewnie około 50.
Ale były jakieś głosy, że jest że właśnie prawie setka osób, jakieś 80 czy coś takiego, coś się przebijało.
Tak, i to jest szalenie ekscytująca wizja. Większość z nas nie będzie miała nigdy więcej okazji, żeby to zrobić i mnie to bardzo cieszy.